6 kwietnia odbyła się czwarta już konferencja Wieś i Rolnictwo w Mediach z udziałem ministra rolnictwa i rozwoju wsi Marka Sawickiego. Tegoroczna edycja zorganizowana została pod hasłem Gospodarstwo rodzinne podstawą europejskiego rolnictwa w odniesieniu do Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich 2007-2013. Witając uczestników konferencji, a zwłaszcza przedstawicieli mediów, minister Marek Sawicki zaapelował do dziennikarzy zajmujących się sprawami rolnictwa.
Chciałem Wam gorąco podziękować za ten czas, który razem spędzamy i za te informacje, które przekazujecie. Jednocześnie zwracam się z taką ogromną prośbą, żebyście czynili to jeszcze intensywniej w przyszłości i zachęcam również do tego, żeby zgodnie z dobrą dziennikarską zasadą wiadomości dobre czy złe, ale żeby przekazywane były wiadomości prawdziwe. Żebyśmy o polskim rolnictwie, o rozwoju obszarów wiejskich mówili w sposób otwarty, ale uczciwy.
Minister podziękował profesorowi doktorowi habilitowanemu Alojzemu Szymańskiemu za współpracę w przygotowaniu kolejnej już edycji konferencji i możliwość organizacji tego wydarzenia na terenie SGGW. Cieszę się, że to właśnie z tego miejsca już od 4 lat możemy przekazywać wieści o rolnictwie, informacje o tym, jak zmieniają się i rozwijają polskie obszary wiejskie. Jego magnificencja profesor doktor habilitowany Alojzy Szymański zwrócił uwagę, że konferencja odbywa się w szczególnym czasie i miejscu. W szczególnym miejscu, ponieważ Centrum Wodne zostało stworzone przy wykorzystaniu środków unijnych i jest największym krajowym obiektem badawczym. Jest to poligon doświadczalny dla naukowców i studentów SGGW, który ma służyć przede wszystkim rolnictwu, skupiającym 20 laboratoriów z różnych dziedzin.
W czasie szczególnym bowiem trwają w tej chwili dyskusje na temat przyszłości polskiego rolnictwa, rolnictwa europejskiego. Te dyskusje są prowadzone i w Parlamencie Europejskim, i w Kancelarii Prezydenta, bowiem jest tam forum, gdzie poszczególne grupy społeczne mogą wypowiedzieć się o tym, jak to rolnictwo, jak polska wieś powinna być kształtowana.
Odnosząc się do tematu przewodniego tegorocznej konferencji, profesor doktor habilitowany Alojzy Szymański zaznaczył, że gospodarstwa rodzinne jako podstawa europejskiego rolnictwa powinny mieć wgląd na to, co powstaje dzięki pracy rolniczych szkół wyższych, instytutów i innych jednostek badawczych. Rolnictwo europejskie powinniśmy kształtować właśnie przez rozwój gospodarstw rodzinnych. Dlatego celem funkcjonowania tego centrum naukowego jest przede wszystkim transfer technologii na polską wieś, także do gospodarstw rodzinnych, powiedział rektor SGGW. Na zakończenie otwarcia konferencji minister Marek Sawicki wraz z podsekretarzem stanu Marianem Zalewskim wręczył grupie dziennikarzy pamiątkowe dyplomy w podziękowaniu za zaangażowanie i profesjonalizm w pracy dziennikarskiej.